Cześć, ten tutorial zaczynam od wstawienia klipów z testu tego BB kremu, który robiłam tego samego dnia. To jest BB krem Golden Rose. Powinna być recenzja na kanale i powinna być też w podpisie, powinien być link. Jak nie, to wyszukacie bez problemu sobie przez wyszukiwarkę na moim kanale, jak wpiszecie BB Golden Rose. Następnym krokiem w makijażu jest nałożenie korektora pod oczy i na wszystkie partie, które potrzebują dodatkowego krycia, i to jest korektor z Urban Decay w kolorze light naturalnym. Jak widzicie, w tym makijażu nakładam go, a raczej wklepuję za pomocą płaskiego łopatkowego pędzelka. Kolejną rzeczą, którą tego dnia testowałam, był sztyft z Maybelline, taki dwustronny do konturowania twarzy. I tym sztyftem podkreślam kości policzkowe, całe boki twarzy. Też test tego produktu był. Wypadł on w moim odczuciu dość średnio, ale nie jakoś tragicznie. Ja po prostu lubię zdecydowanie mocniejszy efekt, więc jest to coś w moim odczuciu dla dziewczyn lubiących raczej naturalny efekt w makijażu. Jak widzicie, rozcieram ten sztyft za pomocą gąbeczki Glam Sponge 1, czyli tej najbardziej miękkiej wersji. Później w teście też rozcierałam za pomocą pędzla T13 i to mi się podobało bardziej. Tutaj teraz jaśniejszą częścią sztyftu rozświetlam środkowe partie twarzy, które chcę bardziej wyeksponować, i rozcieram wszystko za pomocą palca. To jest w ogóle sztyft w jaśniejszym kolorze, w kolorze light jest jeszcze ciemniejszy i tutaj już się przerzuciłam na pędzel, idzie mi to zdecydowanie pędzlem szybciej. Kolejnym krokiem przed nałożeniem cieni jest oczywiście baza pod cienie i tym razem wybrałam Urban Decay Primer Potion w wersji oryginalnej. Nakładam na całą powiekę ruchomą i podługi brwiowe za pomocą opuszka palca. Pierwszy cień to jest cień rozświetlający. Wszystkie cienie w tym makijażu nakładam na sucho. Nakładam go za pomocą pędzla do rozcierania O3 w wewnętrzne kąciki oczu, a cień się nazywa Migotka. Rozcieram, jak widzicie, żeby nie było zbyt dużo granic. Nie nakładam też dużo tego koloru, bo cały makijaż będzie ogólnie rozświetlony. Teraz drugi jasny beżowy cień, matowy tym razem, w odcieniu matowy cielak podługi brwiowe. No i kolejny odcień, taki piękny, różowawy odcień wina, który nanoszę w bardzo, bardzo małej ilości na załamania powiek. Wszystko staram się dobrze porozcierać, żeby stworzyć taką mgiełkę. Kolejny kolor będzie bardzo metaliczny, przez co cały makijaż zyska taki bardzo opalizujący metaliczny efekt. Nakładam ten cień też na dolne powieki, jak widać, i trochę resztkę w zewnętrzne kąciki górnych powiek. Kolejny kolor to kosmiczna pieczarka, czyli taki bardzo mocno opalizujący kolor taupe, który nakładam za pomocą pędzla. Też cały czas wszystko nakładam na sucho w zewnętrzne kąciki oczu.
Najeżdżam, jak widzicie teraz, na załamanie, czyli na ten mój kolor marsala, żeby troszeczkę urozmaicić ten makijaż. Nakładam też zewnętrzne kąciki dolnych powiek, a pędzelek to jest O14. Kolejny cień nazywa się Masa Perłowa i to jest beżowy, taki satynowy cień. I ten cień nakładam za pomocą pędzla O20 od środkowej części oka. Teraz czas na tusz do rzęs, to jest akurat tusz z Bourjois, ale oczywiście Wy użyjcie tego, który tam akurat macie. No i czas na stuningowanie konturowania twarzy. Nakładam pudry do konturowania z Inglota. Najpierw w tych wszystkich szarawych odcieniach, żeby troszeczkę mój kontur podbić, bo w moim odczuciu był on zbyt delikatny. A następnie troszeczkę cieplejszych odcieni też, żeby ocieplić twarz i ją trochę bardziej zbrązowić. Rozświetlacz i róż jednocześnie to produkt z Bare Minerals. Nakładam go na całe środki powiek, <laughs> policzków, a na same szczyty kości policzkowych za pomocą T20 nakładam rozświetlacz z Inglota. Na ustach mam tylko balsam, bo miałam chore usta, nie chciałam nakładać szminki i to w zasadzie wszystko, jeśli chodzi o ten makijaż. Mam nadzieję, że przypadł Wam do gustu. Do następnego razu, buziaki. Pa, pa.